Patrzę, jak chmury pędzą nad moim sennym miastem i szczerzą zęby straszne, miało być inaczej. A tak w ogóle jak pytasz co u mnie, czekam aż luni, tak zleci mi te popołudnie. Mierzę purpurę wzrokiem, chcę rozkminić jej kierunek, może przejdzie bokiem w sumie. Widzę przebłyski, flesze, blady błękit, może tam w innym mieście słońce im na japy świeci. A u nas półmrok, ale wciąż nie jest za późno, może się rozpieszczą tak jak ptaki przed pędzącą furą. Chmury, jedną właśnie wciągam w płuco i się zbiera do podróży, tam u góry suną. Większe od niej, w ciężkich ramionach, co przekonać nas, że zrobisz dobry wieczór, to jedyna droga. A na zachodzie tam majaczą nadal, róż pomarańczowym, że nie musi wcale padać. Więc chyba tu zostanę jeszcze, zrywa się wiatr leniwy i powoli pachnie deszczem. A długie cienie kładą się na rewik, kradnąc mu paletę barw. Tak niepewnie może będzie lepiej, jakby wreszcie spadł deszcz i omół rzeźko beton. Pewnie byłoby nam lżej tu, wiedząc, że na pewno. Ale póki niebo mi tu łez nie roni, nie mogę zrozumieć, po co im te parasole w dłoni. Jakby gotowi na najgorsze, ale znowu zaczną kląć, kiedy się zacznie. I łapie luz nawet bardziej niż wtedy, kiedy siedziałem tam na ławce i nie musiałem się nigdzie śpieszyć, spokojny oddech. Nauczyłem się, że zawsze wyjdzie słońce po burzy, zawsze mam swoich ludzi. Każdy błąd niesie mądrość i nie ściągnie mi już nic z tej dziewiątej chmury. A niebo nigdy nie jest takie samo, co zrobisz, kiedy plany z wczoraj dziś już nic nie znaczą. Ulewa przyniesie świeżość, kiedy otwiera się niebo, pije beton, nie ma w tym nic złego. Ulewa przyniesie świeżość, kiedy otwiera się niebo, pije beton, nie ma w tym nic złego. Ulewa przyniesie świeżość, kiedy otwiera się niebo, pije beton, nie ma w tym nic złego.